Witajcie w kolejnym odcinku Kroniki Kryminalnej. Wczoraj, czyli osiemnastego sierpnia w okolicach godziny osiemnastej doszło w Gdańsku, a konkretnie w dzielnicy Oliwa, do brutalnego morderstwa. Napastnik podbiegł do kobiety i podrżnął jej gardło bezceremonialnie, po prostu na ulicy. Następnie udał się w nieokreślonym kierunku i oczywiście rozpoczęła się policyjna obława. Policjanci dość szybko ustalili, że sprawcą najprawdopodobniej jest Emil Radomski. Sprawca brutalnie i bezceremonialnie zaatakował swoją ofiarę od tyłu, zadając jej, jak wspomniałem, cios nożem w gardło, a następnie zbiegł do pobliskiego lasu, co zauważyło kilkoro świadków. Rozpoczęła się policyjna obława i poszukiwania. Natomiast poszukiwania te zakończyły się dosyć szybko, ponieważ sprawca został znaleziony nagi na ławce w niedalekiej odległości od miejsca zdarzenia. Policjanci od samego początku potraktowali tę sprawę bardzo poważnie i zostały ściągnięte posiłki, czy też wsparcie z okolicznych rejonów i jak można się dowiedzieć, nawet podobno trzystu policjantów brało udział w obławie. Natomiast o tym, że dziwny człowiek, ponieważ nagi, znajduje się na jednej z ławek w parku, policja poinformowała jakaś zupełnie postronna osoba. Gdy na miejscu pojawili się funkcjonariusze, okazało się, że jest to poszukiwany Emil R. Aspirant sztabowy Mariusz Chrzanowski, oficer pracowy Komendy Miejskiej Policji w Gdańsku, potwierdził, że sprawca był mężem ofiary. Małżeństwo było ze sobą od jakiegoś czasu w separacji, a co ponadto udało się ustalić na temat sprawcy. Emil Radomski pracował jako kierowca ciężarówki. Ponadto no, był dosyć mocno wysportowanym człowiekiem, brał udział w zawodach biegowych i tutaj chciałbym wszystkich internetowych detektywów przestrzec, ponieważ istnieje również druga osoba, która, znaczy pewnie jest więcej takich osób, ale istnieje również Emil Radomski, który jest dyrektorem Alior Banku i jest niepokojąco podobny do sprawcy. W związku z tym Chciałbym powiedzieć, że to nie ten pan Emil zamordował brutalnie swoją żonę w Gdańsku. Z relacji na Facebooku, z oficjalnego profilu pana Emila Radomskiego można wywnioskować, że jeszcze dwa lata temu był mocno zakochany w swojej żonie, ponieważ takie właśnie zdjęcia można sobie tam obejrzeć. Ale żebyście nie musieli tego robić, ja zrobiłem to za was, dlatego w nieco ocenzurowanej formie możecie zobaczyć zdjęcie sprawcy z ofiarą. Nie wiadomo, co było motywem, no poza tym, że wiadomo, że para była od jakiegoś czasu w separacji. Wcześniej wychowywali wspólnie dwójkę dzieci, z tym, że małżeństwem byli od dwudziestu trzech lat, w związku z tym można uznać, że dzieci są albo dorosłe, albo bliskie dorosłości. Natomiast mamy do czynienia oczywiście z kolejną rodzinną tragedią o tak naprawdę nieznanym podłożu, dlatego że Emil Radomski w chwili zatrzymania, było to w okolicach piątej trzydzieści, był nagi i trzeźwy. Więc gdyby zbrodni dokonał pod wpływem alkoholu, to prawdopodobnie jeszcze ten alkohol byłby w jego organizmie o tej porze. Natomiast zastanawiające jest to, dlaczego został zatrzymany bez odzieży. Siedział nagi na przystanku autobusowym i policja została poinformowana o tym, że właśnie taki dziwny mężczyzna no, kręci się po okolicy, co spowodowało oczywiście nagłą i szybką reakcję naszych dzielnych służb policyjnych. I co w tym momencie takie trochę jest moim zdaniem niesmaczne, można wyczytać w wielu mediach, że po całonocnej obławie został zatrzymany Emil Radomski, no, no tak jakby faktycznie był wygrzebany gdzieś z jakiejś leśnej nory po intensywnych działaniach policjantów. Prawdopodobnie gdyby nie był nagi, to siedziałby na tym przystanku autobusowym jeszcze dłużej, ale ja nie chcę tutaj w żaden sposób spekulować na temat intensywności działań policjantów, chociaż tworząc ten kanał i przygotowując dla Was wiele różnych materiałów, czasami odnoszę wrażenie, że policja robi wszystko, żeby nic nie robić. Że przywołam tutaj przykład Jacka Jaworka, który trzy lata ukrywał się we wiosce obok, albo przywołam tutaj przykład Piotra, jak dobrze pamiętam Borysa, który się tak skutecznie ukrywał, że został znaleziony martwy niespełna kilometr od własnego domu po trzech tygodniach intensywnych poszukiwań i intensywnej obławy. Ale nie to jest przedmiotem tego tematu. Wiele wskazuje na to, że Emil Radomski mógł borykać się z poważną chorobą psychiczną, z jakimiś zaburzeniami psychotycznymi.
Tak czasami bywa w sytuacji, w której człowiek nieleczony albo niediagnozowany wręcz doznaje jakiejś nagłej psychozy i przepraszam za być może kolokwializm, ale szatan każe mu mordować. Na to może wskazywać między innymi to, że został nagi, jeszcze raz podkreślę, zatrzymany, co jest oczywiście, jak się domyślacie, zachowaniem mocno odbiegającym od normy. Natomiast mogło się też zdarzyć w taki sposób, że doznał tak głębokiego szoku i no tak ciężkiego urazu, powiedziałbym psychicznego, na skutek traumy, jak dotarło do niego to, co zrobił, no, że zaczął się zachowywać w sposób co najmniej niestandardowy albo no, dziwny. Z kolei od pracodawcy pana Emila zdobyłem informację, że był on bardzo sumiennym pracownikiem, który nie miał nigdy żadnych problemów, zawsze wykonywał swoją pracę należycie, a przypomnę, że był kierowcą ciągnika siodłowego. Nie miał nigdy problemów z nałogami, nie został nigdy w jakiś sposób zatrzymany pod wpływem alkoholu. Pracę swoją wykonywał po prostu w sposób należyty i nic nie wskazywało na to, że mógł mieć jakieś problemy natury psychicznej. Natomiast owszem, również dostałem informację, że był on od jakiegoś czasu w separacji ze swoją żoną, aczkolwiek nie przenosiło się to w żaden sposób na jego pracę. Smutna puenta tego materiału jest taka, że po raz kolejny doszło w naszym kraju do rodzinnej tragedii i dwa życia zostały zmarnowane. Żona pana Emila już życia nie odzyska, a pan Emil prawdopodobnie resztę życia spędzi w zakładzie karnym, ponieważ tego typu morderstwo zostanie najprawdopodobniej zakwalifikowane jako morderstwo ze szczególnym okrucieństwem, ponieważ no, śmierć na skutek poderżnięcia gardła jest naprawdę wyjątkowo paskudna i wyjątkowo bolesna. Będzie on prawdopodobnie również w sposób bardzo brutalny potraktowany zarówno przez współosadzonych, jak i przez pracowników służby więziennej, co nie jest prawdopodobnie dla Was żadną tajemnicą. Już teraz zapraszam Was na wywiad z pracownikiem służby więziennej, który w zasadzie już jest przygotowany, nagrany, opublikowany, z tym, że jeszcze nie upubliczniony dla wszystkich, ponieważ czekam na ostateczną autoryzację człowieka, który mi tego wywiadu udzielił. Tyle ode mnie w tym odcinku. Trzymajcie się zdrowo i cytując klasyka, bądźcie bezpieczni.